Mam 30 lat i zdradziłam mojego męża, który ma 27 lat. To najgorsza decyzja w moim życiu. Wina zjadała mnie każdego dnia, aż w końcu zerwałam kontakt z kochankiem i przyznałam się do wszystkiego. Spodziewałam się krzyków, kłótni, a nawet tego, że od razu spakuje walizki. Ale on nie wybuchł, nie był wściekły. Zamiast tego zamknął się w sobie, wpadł w smutek i depresję. Błagałam go, żeby się ze mną nie rozwodził. Proponowałam terapię, wspólne konsultacje, nawet to, żeby mógł spać z innymi kobietami, jeśli to miałoby mu pomóc. Ale on odmówił, powiedział tylko: spróbujmy jeszcze. Od tamtej chwili staram się być najlepszą żoną, jaką można sobie wyobrazić. Gotuję jego ulubione potrawy, zostawiam mu małe karteczki z wyznaniami, kupuję nową bieliznę, żeby go uwieść. On reaguje chłodno, uśmiecha się, dziękuję. Ale ani razu od tamtego dnia nie powiedział mi, że mnie kocha. W łóżku wygląda to tak, że muszę się dosłownie narzucać. On nie protestuje, ale nigdy sam nic nie inicjuje. A kiedy próbuję być smutna, wesoła, zmysłowa, a nawet zła, jego reakcja jest zawsze taka sama. Sztuczny uśmiech i grzeczne słowa. Kiedyś był pełen emocji, szczery i żywy. Teraz mam wrażenie, że zostało tylko puste ciało z maską na twarzy. Czuję, że go straciłam, a mimo wszystko kocham go tak samo mocno. Nie wiem, co robić. Nie wiem, jak odzyskać jego miłość i zaufanie. Jeśli kiedykolwiek byliście w podobnej sytuacji, jeśli wiecie, co mogę zrobić, proszę napiszcie mi radę w komentarzach. Potrzebuję pomocy.